Nie uwierzysz, ale rower może kosztować ponad 100 tysięcy złotych. Ale dlaczego te rowery są takie drogie? Jeżeli jesteś profesjonalnym amatorem, to pewnie znasz już odpowiedź, ale zbadajmy temat po kolei. To 10. ze 100 filmów o rowerach. Prawie o wszystkim, co warto wiedzieć. Numer 1. Rama. Może być stalowa, aluminiowa albo z włókna węglowego. To ostatnie jest najlżejszym i najbardziej zaawansowanym materiałem. To materiał drogi w produkcji, ale oferuje wyjątkowy komfort, sztywność i możliwości aerodynamiczne. Numer 2. Osprzęt, czyli napęd i hamulce. Zestawy podstawowe są cięższe i mniej precyzyjne. Średnia półka to lepsza precyzja, więcej przełożeń i solidna jakość. Zupełnie wystarczająca dla większości amatorów. Topowe grupy to już sprzęt zaawansowany, bardzo lekkie, szybkie i trwałe, a co za tym idzie, znacząco podnoszą cenę. Numer 3. Koła. Dobre koła potrafią kosztować więcej niż cały rower z podstawowej półki. Koła różnią się wagą, aerodynamiką, zastosowanym materiałem i łożyskami. W skrócie, rowery różnią się masą, opływowym kształtem, geometrią ramy, zastosowaną technologią i wykończeniem. Wadą drogiego roweru jest wysoki koszt początkowy. Jeśli dopiero zaczynasz, możesz nie wykorzystać pełni jego potencjału. Droższy rower to większy stres przy transporcie, kradzieży i upadku. No dobra, dobra, ale są jakieś zalety? Ależ tak. Droższy rower to lepszy komfort, mniejsza waga, mniej serwisowania, lepsza wartość przy odsprzedaży i jest często tańszy w dłuższym okresie. Nie ma potrzeby ulepszania. To 10. ze 100 filmów o rowerach. Zaobserwuj, żeby nie przegapić kolejnych.